Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do was jbdark, a to jest e, pokazowa, e, pokazowy materiał z gry This War of Mine. E, nie będzie to jakaś seria, to będzie po prostu zwykły odcinek, tak jak mam serię ogólnie playlisty z pokazówkami. E, chyba że naprawdę będzie bardzo fajny efekt z waszej strony i na przykład jeżeli byście chcieli serię, oczywiście każda seria, każda gra z, z playlisty pokazówki może się przerodzić w serię, tak więc E, cóż, dzisiaj przedstawiam wam właśnie grę This War of Mine. Jest to survival, point and click, osadzony w realiach konfliktu, konfliktu wojennego, który jest naprawdę bardzo klimatyczny. Jest osadzony w grafice dwa i pół D, czyli jest to dwa D z elementami trzy D. Tak więc jest tak jakby jest pewien aspekt głębi w tej grze. Jednak wszystko graficznie zobaczycie, o co chodzi. E, oczywiście wiem, jeżeli oglądaliście już tą grę u kogoś, to pewnie zauważyliście, że jest taka sama ramka jak u Gimpera oraz Rocka. E, ale powiem wam szczerze, że nad tą ramką trzeba się naprawdę napracować, ponieważ to nie jest jakiś byle co, że nagle hop, siup, tralala, mam tą z jakiegoś template'a kamerkę, tylko rzeczywiście trzeba było w Photoshopie wycinać, wklejać, montowy, tam... No, wiecie, o co chodzi. Trzeba było rzeczywiście ją robić od zera, tak więc cóż, pokażę wam po prostu w tym odcinku, jak ta gra wygląda, a jeżeli będziecie chcieli, to zrobimy z tej serii, z tej gry od nowa serię e, taką dosyć fajną, mam nadzieję przynajmniej. Dzień pierwszy i naszym zadaniem jest przeżyć jak najwięcej. Nie wiem, czy ta gra ma zakończenie, tak więc wszystkiego dowiemy się, znaczy ja się dowiem wszystkiego, mm, dowiecie się sami, jeżeli będziecie chcieli ją zakupić, ponieważ e, gra wyszła, czekajcie, e, czternastego listopada dwa tysiące czternastego roku, tak więc jest ona naprawdę świeża. Tak, już troszeczkę tą grę grałem, dlatego chciałbym wam troszeczkę przedstawić, jak ona wygląda. Jest ona podzielona na dwa etapy. Na etap y, robienia różnych rzeczy w bazie oraz na etapie... Y, no, dostałem cztery postaci, niedobrze jak na początek. Y, oraz na noc, w której zbieramy, chodzimy od parceli do parceli i zbieramy potrzebne nam materiały, jedzenie, leki, broń. E, tak więc wszystko jest bardzo fajnie wykonane. Dobra, mamy Zlatę, która podnosi innym na duchu, jest ona chora. E, Pawle, który szybko biega. E, nie wiem, jak to się czyta. Cweta kocha dzieci. I Anton, biegły matematyk. Nie lubię tego połączenia. No ale cóż, nie jestem po to, żeby narzekać. I oczywiście startujemy w kryjówce, która jest dopiero świeżo po odkryciu. I naszym zadaniem teraz jest zebranie materiałów po prostu. Mamy tutaj na przykład warzywa, zioła, materiały, drobiazgi, z których one... Drobiazgi oraz drewno są najważniejsze w tej grze, nie licząc oczywiście jedzenia.
E, zbieramy sobie materiały, zbieramy sobie części, które też są również potrzebne, wodę oraz części elektryczne. Mm. E, I sam osobiście powiem, że gra się naprawdę bardzo fajnie spodobała e, ludziom na YouTubie, nie tylko, ale ogólnie się spodobała. E, dobra, mamy na przykład kolejne drobiazgi, e, części oraz części elektroniczne, z których możemy oczywiście wytwarzać, o tutaj w tym, tutaj o dostępnym możemy wytwarzać, em, wytwarzać e, nasze nowe przedmioty. E, różne takie, że tak powiem, sadowiska z, e, na przykład do tworzenia broni, do tworzenia zielarstwa, do tworzenia mm, jakichś innych rzeczy, to tak różnorodne. Na przykład teraz znaleźliśmy wytrych, dzięki któremu możemy otworzyć, em, możemy otworzyć e, drzwi oraz może zacząć przesuwać sobie gruz, tak więc e, kogoś ześlemy również na dół, żeby otworzył na przykład tutaj oraz możemy pójść, żeby ten na przykład zrobił, ponieważ teraz jest nam potrzebny warsztat do tworzenia narzędzi. Oni sobie tam robią, brakuje mi tutaj jedynie tego, że nie ma jakiejś... Um, o, dużo materiałów, bardzo dużo materiałów, znaczy drobiazgów. Naprawdę, bardzo dużo. To jest strasznie dużo na początek, naprawdę. Nie dość, że jeszcze zdobędziemy później, to... Dobra. I na przykład możemy sobie teraz zrobić najlepiej warsztat metalowy, w którym możemy zrobić um, wytrychy. O, i tutaj teraz możemy sobie przesuwać w dowolnym miejscu, w kryjówce sobie go postawić. E, my sobie zrobimy tutaj, żeby miał blisko dostęp i tutaj mógłby już on lecieć. Możemy sobie wyrobić łopatę, łom, e, bodajże nóż w tym pierwszym etapie. Oczywiście każdy warsztat można upgrade'ować, e, wtedy stworzymy o wiele lepsze stanowiska. Tak więc e, bardzo proszę, żebyś rozwaliła te drzwi. Każdy jest oczywiście czymś zajęty. Nie, leci tutaj, o, dobra. Każdy jest czymś zajęty i ten koleś od razu, tak? Czy to koleś, czy nie, to jest Cweta. E, wyrobi, wyróbmy sobie łopatę, ponieważ łopata teraz przyda się do usuwania szybciej gruzu, który, który tutaj mamy. Mm, może tutaj sobie weźmiemy jeszcze przedmioty, zobaczmy, co my tu mamy. E, mamy tak, e, oczywiście kolejny wytrych, tak więc bardzo fajnie. I oczywiście reszta to drobiazgi jakieś e, i różne inne duperele. Tak więc trzeba się będzie dostać na pewno tam. E, jeszcze jedna osoba niech się tam dostanie. To ty jak skończysz budować tą łopatę, leć tutaj. A ty sobie wykop łopatą. Tak. Tak więc mamy tutaj oczywiście też ekwipunek, nasze rzeczy, mamy e, warzywa, zioła, wszystko mamy tutaj napisane, materiały oraz drewno są najważniejsze w tej grze. E, części już tak nie bardzo, chyba że chcemy robić na przykład naprawdę jakieś zaawansowane rzeczy. Mm, ale to dopiero później i one aż tak, aż tak dużo ich nie potrzeba, że tak powiem. Dobra, mamy, o, bardzo dużo materiałów i kolejne i jedzenie. Mamy e, Drobiazgów strasznie dużo, drewna strasznie dużo, naprawdę. Aż chyba to w zależności od tego właśnie... O, mamy biżuterię. Jest tutaj możliwość, od czasu do czasu przyłażą do nas pewni goście, z którymi możemy handlować oraz możemy im pomagać, ponieważ są właśnie, jak zauważyłem jak na razie, dwoje, dwa rodzaje ludzi. Jedni chcą handlować z nami i biżuteria jest naprawdę bardzo dobrym pomysłem, żeby przekupić, że tak powiem, za to, co chcemy otrzymać, oraz są ludzie, którzy przychodzą po pomoc, po leki, po jedzenie. Tak więc możemy również oferować, możemy pomagać ludziom, ponieważ jak wiadomo, to jest wojna. Niektórzy z was powiedzą, że przecież to jest wojna, tutaj powinniśmy dbać o swoje życie bardziej niż o cudze, tak się powinno, niby powinno mówić. Jednak, no wiecie, są różne, różne tego, różni, różni gracze. Można również zabijać w, w niewinnych ludzi w tej grze, tak więc tutaj nie to, że e, jakoś e, możemy, nie wiem, tylko możemy umrzeć z głodu, z zimna albo z czegoś innego. Mm, Możemy właśnie też zginąć od z ręki cudzych, e, od, od ręki innych ludzi. E, Opatrunki, jedzenie, zioła, dwie książki, które możemy wykorzystać do palenia, ale jak najbardziej na razie przydadzą nam się jako, e, już wam mówię, e, brakuje nam książek, tak? Dobra lektura jest lekiem na całe zło, tak więc tutaj również na samopoczucie naszych bohaterów stanowi, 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 mm, stanowią książki. Tutaj chyba potrzebny będzie wytrych. No dokładnie. Dobra, to jedna osoba, jako że mamy bardzo dużo materiałów, może zrobić parę wytrychów, ponieważ w tym pierwszym, na pierwszym poziomie warsztatów, warsztatu można zrobić na przykład dwa, e, dwa wytrychy. Dobra, ty panie możesz lecieć, e, czekajcie, ten tu jest zamknięte, tak. E, ty sobie odblokuj tutaj przejście, a ty panie możesz lecieć na górę, żeby odblokować sobie już to szybko. Chociaż może najpierw ty tutaj leć. O. To będzie w sumie lepszy pomysł, bo tutaj możemy znaleźć biżuterię, tak więc, która jest bardzo przydatna do... Um, mamy materiały, wodę i książkę, tak więc... No nie za fajnie, wydawało mi się, że za wytrych opłaca się o wiele więcej rzeczy. Dobra, sprawdźmy, co my mamy w tej szafce. Oczywiście, jeżeli zdobędziemy siekierę, czy inaczej zrobimy, zdobędziemy, nie ma w sumie znaczenia. E, części elektroniczne. E, jeżeli zdobędziemy e, siekierę albo ją zrobimy, e, będziemy mogli te drew, czy wszystkie meble porąbać, żebyśmy zdobyli drewno, tak więc to też jest jakaś, jakaś e, fajna interakcja z otoczeniem. E, jak widzicie, gra naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, naprawdę, jest, mi się strasznie podobają takie klimaty, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi z was takie postapokaliptyczne, takie survivalowe klimaty, to ta gra jest naprawdę idealna dla niego. E, oczywiście to, co wszystko tutaj robimy, to jest powiedzmy trzydzieści procent, e, ponieważ e, będziemy również eksplorować w nocy. To nie jest tak, że e, Że coś się cały czas tutaj dzieje tylko i czasami wychodzimy na zewnątrz szukać materiałów. Nie, wysyłamy na prawdziwe poszukiwania kogoś. E... O, już się powoli czas... E... Potrzebny jest to szybko, ktoś niech wyrobi. To na przykład wyrób. Jeden wytrych. Okej. Czy zdążymy? Powinniśmy zdążyć, mamy jeszcze godzinkę. On wyrabia pół godziny, ono będzie otwierał. I w taki oto sposób odkryliśmy całą, całą, całą tego, całą kryjówkę z różnych rzeczy, które by były nam potrzebne. Chyba, tak? Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, ktoś jest tam ciężko ranny, znaczy jest, jest chora, nie ranna. Dobra, to nieważne, to nie mamy. O, nie zdążyliśmy jednak. No, i tutaj mamy tak jakby teraz naszą mapę strategiczną. I oczywiście wysyłamy kogoś, kto ma bardzo dużo... Jak to się nazywa? Ma bardzo... O, i zapomniałem łóżka zrobić. No tak, no dobra, trudno. Um, wysyłamy kogoś, kto ma oczywiście najwięcej slotów w plecaku, czyli na przykład Pawla, który szybko biega. E, reszta niech na przykład um, biegły matematyk, kocha dzieci, niech ta czuwa, a e, ona sobie się prześpi razem z Antonem. E, I możemy sobie wybrać opuszczony budynek, ruiny willy i zaciszny dom. I oczywiście po prawej mamy wyświetlone, co możemy tam znaleźć, czy jest jakieś niebezpieczeństwo i tak dalej, i tak dalej. W opuszczonym domu możemy znaleźć materiałów bardzo dużo, jedzenia, leki, e, niewiele, broń, dużo i części dużo. Tak więc e, możemy również do willi się wybrać. Ja tak jak na razie bardzo, bardzo mi odpowiadał opuszczony. Um, chociaż leki chyba by były lepsze. Ale również może y, nie zechcą z nami handlować, możemy ich okraść, czyli ktoś tam na pewno jest. Czyli na, na razie opuszczony budynek. E, również możemy wybrać się z wytrychem, bo już znam tamtą lokację. Wybierzemy się z wytrychem, ponieważ tam do, otwarcia, do otwarcia są drzwi. I tutaj oczywiście jest to moment, w którym możemy umrzeć. Tak, jest to moment, w którym możemy, możemy zginąć. Jak na razie pierwsza noc polega na tym, żeby zebrać jak najwięcej materiałów, czyli e, drobiazgi, drewno. Jak na razie to są e, rzeczy, których nie potrzebujemy. E, I zbieramy sobie jak na razie materiały wszystkie. E, tak, oczywiście trzeba dobrze rozplanowywać. Czekajcie, bo mi się monitor za chwilę wyłączy. E, trzeba rozplanowywać tak ekwipunek, żebyśmy wzięli to, co nam jest w aktualnym czasie potrzebne, tak więc to też jest troszeczkę taki, taka strategiczna gierka. E, możemy sobie jak na razie wziąć, zobaczymy, czy będziemy mieli e, pełno slotów, ale raczej tak, ponieważ tutaj widzę już jest bardzo dużo rzeczy. Mm, deski, deski, deski się na pewno przydadzą, ok. I teraz pytanie. E, lecimy na początku jeszcze tutaj. Desek jak na razie chyba nam wystarczy, jeżeli już to będziemy zamienić za części. Za, za to, nie, w sumie to nam się jeszcze przyda. Weźmy sobie jeszcze to jedno dodatkowe. I przeszukajmy jeszcze całe tutaj. Mm. O, i właśnie, to jak tutaj widzicie tą czerwoną e, plamkę, może to być, o, E, może to być e, ktoś, kto tutaj chodzi po tym domu. Jednak czasami właśnie w takich jak tutaj budynkach jest to po prostu szczur, e, który po prostu daje, emituje, że tak powiem, ciepło albo hałas. Już nie pamiętam, co to dawało. Dobra, mamy cztery. Maksymalny slot dla części elektronicznych. E, tutaj mamy lodówkę oczywiście z jedzeniem. Jak na razie mamy jedzenia dostatecznie dużo w, mm, w domu. Mamy tutaj cukier, jedzenie, warzywa, zioła, tak więc jak na razie mamy tam na dwie porcje i najwyżej w następnym razie pójdziemy sobie tutaj jeszcze raz i po prostu zbierzemy jedzenie. Tak więc to też jest jakiś tam pomysł, że tak powiem. Tutaj akurat nie będę jakoś zbytnio się... W sumie nie możemy, nie musimy na przykład tego, ja po prostu chciałbym jak najszybciej zrobić ten odcinek, żeby go zmontować. Jeszcze chciałbym przeszukać właśnie tą część i również chciałbym... O właśnie, o to mi chodziło, tak więc to jest tak jakby full naszego ekwipunku oraz jeszcze zbierzemy sobie jeden slot materiałów, ponieważ nam wytrych zużyje, gdy będziemy chcieli otwierać te drzwi. Tak więc otwieramy drzwiczki i mamy tutaj do dyspozycji jeszcze trzy miejsca, skąd możemy wziąć... Wiecie co, weźmy sobie broń, skoro tak, bo tutaj widzę, że strasznie dużo broni jest. Mm, jeszcze tam gdzieś na dole była broń, co za chwilę sobie przeszukamy dokładnie. Mamy również ziołowe lekarstwa, które by się przydały, ponieważ na je, jedna jest lekko chora, czy tam nawet chora, ale jak na razie jest w porządku, najwyżej się wrócimy tu. Mhm. Dobra, to lećmy sobie na dół jeszcze. Jak to nie wiesz, jak tam dotrzeć, halo. Mm, zejdźmy sobie na dół. Tutaj raczej tej broni nie ma, ona chyba była tutaj, bodajże. Zaraz zobaczymy. Nie, czyli tutaj była. Dobra. I tak oto właśnie wybieramy się na różne podróże. E, oczywiście w każdej innej lokacji spotykamy... Nie, to nie, to nie tutaj było. E, spotykamy coraz to inne lokacje, innych e, przeciwników oraz pewnych ludzi, z którymi możemy e, się targować, pomagać oraz ich po prostu olać albo okraść. Tak więc jest bardzo dużo rzeczy, które są, które możemy tutaj zrobić. No i kierujemy się teraz do wyjścia, ponieważ już mamy full ekwipunek, plecak, mamy bardzo dużo drewna, bardzo dużo materiałów, bardzo fajnie. Łowy uważam za udane moim zdaniem. E, tak więc lecimy sobie do wyjścia. E, I tak oto zaczyna się kolejny dzień. Już kolejnego dnia nie będę wam pokazywał, ponieważ no nie ma sensu, to jest taka jakby taka po prostu pokazówka dla was, mm, żeby was naprawdę przekonać do tego, że tak w tą grę warto zagrać. E, tak więc cóż, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie serię, dajcie lajka w górę, komentarz i wszystko inne. Tak więc e, cóż, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. I tak, właśnie tutaj mamy, oczywiście po każdej nocy jeszcze się nie, nie pożegnam jeszcze, um, mamy um, podsumowanie, co zdobyliśmy, to jest bardzo dużo w sumie materiałów, ponieważ teraz mamy, oj, niechcący noc włączyłem, ale w sumie i tak zaczynam, jeżeli będę zaczynał serię, to od nowa. Tak więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko, bo jest zimno ostatnio. Tak więc, pa pa.